Siemanko, już nie taki poniedziałkowy poranku. Nie wiem, jak mnie widać, jak mnie słychać, ale wziąłem rower i pojechałem znowu na zachód wyspy. Muszę się wyszczuplić. Pojechałem na zachód wyspy i zaatakowałem tą górę z drugiej strony. Zobaczcie, gdzie dojechałem. Mam telefon. Jakby kogoś interesowały takie domy, one są na sprzedaż. Część już tu jest skończona, zaraz wam pokażę. Nie wiem, jaka cena, ale są to nowe domy. I zaraz wam pokażę. Zjeżdżałem tu po tych górkach, pagórkach, Beata na plaży była. I zobaczcie, takie ładne te domy są. Tu będzie na pewno basen, bo w tamtym jest tam basen. Wszystkie takie, no chyba duże są, no tanie one nie będą. Ale nasi rodacy mają kasę, więc może akurat się na takie skuszą, a nie takie stare jakieś paskudztwa. O, zobaczcie, tam jeszcze mają te. Tam nie będziemy, kurczę, wchodzić, bo tam są plecaki. Nie chcę, żeby ktoś mnie potem o coś posądzał. No tu jest basen. Po prawej stronie, tak jak mówiłem, gdzie ta ruła idzie. Wszystko lany beton. Pójdziemy do innego domku, tam może nie ma nic. Bo tam nie chcę wchodzić, słuchajcie. Jakieś rzeczy od ludzi, wiecie jak to jest. Jest to tu otwarte. Pokażę wam, jak one będą wyglądać później. Bo tam są takie. Nie wiem, czy to podobne, czy... No okna mają te inne. Widocznie nowy projekt. Tu za tym golfem stoi jakiś stary Ford Mondeo na angielskich numerach. Tam macie zachód, a ja jechałem rowerem tam. Wszystko dół, dół na koniec, tam pod te góry i wróciłem tędy. Także tak to wygląda, słuchajcie. A my pójdziemy tam, wejdziemy do środka, do tego drugiego. Tam coś robią, było słychać, że stukają. Właśnie nie szkoda, że tu są te graty. Nie widziałem tego, bo bym w niedzielę tu przyjechał i bym wam to nakręcił. Może tu można wejść. Może tu. No jak to fajnie by skończyli, wszystko tu zrobili beton. Czy jakiś asfalt raczej nie, oni chyba beton leją. No to by było ciekawie. Jak to tu będzie wyglądało, zobaczcie.
Tak, potężne, może tu będzie gdzieś zasypane. Tu się coś poodklejało. Lepiej być wyżej. Kurczę, ale schody. Znowu mi gacie spadają. Tam są te katakumby z tyłu. A to co, taki blok? Patrzcie, jaki blok, no. Następny blok. Ciekawe, jak to w środku będzie wyglądało. Macie jakąś wizualizację w głowie? Co tu? To może będzie zasypany jakiś ogródek. Albo coś. Wchodzimy jeszcze wyżej. Oby mi tam roweru nikt nie zakosił. Kurczę, jeszcze moją nawigację tam mam. Ach, ja zapominam brać tą nawi. Dobra, szybko to pykniemy. I schodzimy. Taki taras. O! Co tam, woda na dachu. Widzicie, szczelne dachy są. Patrzcie, jakie szczelne dachy. A tu? Tu też woda. No, ja jestem przeciwnikiem tych płaskich dachów. One są fajne, jak są nowe, ale ja jestem ciekaw, jak to będzie potem. Nic nie jest wieczne. Tu coś poprzerabiane. Ale zbrojenia potężne. Patrzcie, ściany wywalone. Może ktoś to kupił i teraz, wiecie, w jakimś stanie surowym coś zmienia. No to będzie ten basen na dole, ale wielki basen, strasznie wielki. Tam nie wiem co. No i tam następny dom. Tam jakiś robotnik. No to już jest stare to, co odpadło. Nie wiem, ile to ma. Trawsko tu rośnie. Trochę to tu ma. Więc ten dom może był pierwszy i szli w dół. Gdzie by wyście woleli być? U góry czy niżej? No u góry lepszy widok. Patrzcie, jak Split pięknie widać.
Nie wiem, czy Dioklecjana było widać, czy nie. Ale tu grzeje. Kurczę, trzeba patrzeć pod nogi. A tu co? Co tu będzie? Dziwne. Dobra, zwijamy żagle stąd, słuchajcie, bo tam jest rower. O, a tu stare domy z tyłu. Tu jest już płasko. No widzicie, wybrali tego terenu mnóstwo. Tu to jest walka z tym kamieniem. Ale szczerze ja nie wiem, czy bym chciał mieć taki nowoczesny dom. Czy bym nie wolał tej chatki półchatki. Znaczy wiecie, no to nie jest, że gadam tak, bo nie mam kasy na taki. Tylko naprawdę, bo nie wiem, jak to tu będzie wyglądało, bo jakąś wizualizację bym musiał mieć. Zobaczcie tu, to tu schodzicie. Tu na pewno będzie coś wysypane. Ci musimy mieć dobrze wszystko zabezpieczone, bym cała woda tu będzie w te ściany wchodzić. Pierwsze 5-10 lat może będzie spoko, ale co potem nie wiadomo. Jest rower? On jest chyba tam za ścianą. Dobra, zobaczymy. Jest rowerek. O. No ten tu jest tak inaczej trochę zrobiony. Ale tak mówię, no nie wchodzę im, może jeszcze tu przyjadę. Ale w niedzielę już nas tu nie będzie. Dzisiaj jest poniedziałek. Ale może później, jak skończą, przyjadę za godzinę. Jak to wygląda. No i tu jest zjazd w dół. Ale masę tego betonu. Koszty muszą być potężne, co? Na tyle się nie znam, słuchajcie. Więc nie wiem. Jeśli wam podobają takie filmy, subskrybujcie kanał. Nic was nie ominie, a może kiedyś wam coś wpadnie w oko. Ja dzisiaj kręciłem fajną trasę. Jak przyjadę, zobaczycie ją na rower. O, ci już mają fajnie, słuchajcie, nie? U góry basen. Nie chcę się tam drapać pod tą górę, może to tak z kamery nie wygląda, ale wierzcie mi, to jest tak, nie wiem, jakby trzecie piętro znowu. No. Tutaj mają też piękny widok, tu piękny zachód słońca. Tamten dom jest w fatalnym miejscu dla mnie. Cały czas cień. Cały czas cień. O, jadą jakieś obcy na budowę. Że dobrze, że mnie już tam nie ma, bo to tak głupio, wiecie, chodzić. Ale piękne niebo, co?
O, przyjechali, dobrze, że mnie tam nie ma, ale wyczaiłem. Także słuchajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, gdzieś pięć, sześć domów będzie do sprzedania. Ale tam jaki mają piękny. U góry, co oni tam mają taki taras. Także słuchajcie. Pozdrowienia jak zwykle z wyspy Brač, z miasteczka Sutivan. Piękne miejsce. Napiszę wam co i jak. Idę zapytać się o ceny. Także trzymajcie się. This is boss?
Something like that. I must ask you, are you recording?
Yes, I look for sell.
Mm-hmm.
Yes, moment.